Dobry wieczór wszystkim. Nagrywam taki krótki materiał, bo jestem na kolejnej fieście. No i muszę wam coś powiedzieć na temat fiest. To jest tak, że fiesta zazwyczaj odbywa się z jakiegoś powodu i na przykład jest to um, chęć podziękowania za coś. No i e, zazwyczaj są właśnie obfite stoły, jest oczywiście lechon. No i dzisiaj jestem tutaj e, nieopodal rzeki e, w Manjuyod. Jest taka, można powiedzieć, e, farma bananów, a zresztą pokażę wam. No także widzicie same banany, dosłownie taki bananowy las. E, tu jest powierzchnia gdzieś jakichś trzech hektarów, więc trochę tego jest. Szkoda, że jest ciemno, bo no nie wszystko widać, ale fiesty mają to do siebie, że zawsze właśnie to się odbywa po godzinie szóstej, no a tu o szóstej się, e, się ściemnia. Także no fiesty i to wszystko właśnie, o czym wam opowiadam, to jest jeden z przykładów, e, jak bardzo, mm, jakby to powiedzieć, gościnni są Filipińczycy, że no u nich nawet przypadkowo będąc gdzieś możesz być zaproszony na wesele, nawet jeżeli cię tam ktoś nie zna, tak, gdzieś będziesz szedł, oni akurat imprezują, zaproszą cię tam na kielicha i, i tak dalej. Także trzeba powiedzieć uczciwie, że pod tym względem Filipińczycy są na, naprawdę świetnymi e, ludźmi, potrafią imprezować. E, ja w ogóle pamiętam zawsze, jak latam e, na Filipiny, a zdarza mi się na przykład lecieć przez Amsterdam, no to gdzieś e, właśnie z tego Amsterdamu lecą ci Filipińczycy i to już wam powiem, już wtedy mi się Micha cieszy, bo, bo ci ludzie mają taką pozytywną energię, przekazują ją właśnie w taki sposób, gdzieś tam ze sobą rozmawiając, no widać zupełnie tak, wiecie, no na luzie, no co wam będę opowiadał. Także no to po prostu trzeba, trzeba poczuć, tak? Nie jestem wam w stanie pewnych rzeczy opisać, ale jako nacja no to jest coś, coś fantastycznego. No i co?
Hanggang saan,
Zawsze jak jest fiesta, no to jest karaoke i to jest taki, można powiedzieć, narodowy sport Filipin. Zrobię też o tym film, bo tutaj jest bardzo łatwo kogoś nagrać, nagromadzić materiał. Także opowiem wam historię, jak to jest. A zresztą wiecie co, wezmę się za śpiewanie. E, też gdzieś w ten sposób zyskuję sobie, e, powiedzmy, przychylność wszystkich ludzi, że jak to biały też śpiewa? A no dlaczego nie? Jak się bawić, to na całego, nie? <laughs> I leci sobie tekst. No i teraz Jason śpiewa. Przyjdzie na mnie kolej.
Darating ang araw, langit bukaw, dati ay maglalaho.
Sila di ay nagsakay din diri sa lungsod. Balik ba? Na kuan kanang Hadlok lagi ni sila kay nihunong ko sila pero natulog na ta ko niya.
I wierzcie mi, że jest późno, ta muzyka się niesie po okolicy i tutaj nikt nie wzywa z tego powodu policji. Jest to zupełnie akceptowalne. Ja sobie wyobrażam, jakbym miał na przykład w Polsce zrobić imprezę, głośna muzyka, a wierzcie mi, po piętnastu minutach zaraz jest policja. Jeszcze tutaj czasami jest taka sytuacja, że ktoś na przykład zajmuje pas, dosłownie pół drogi, wystawiają stoły, no bo droga jest prosta, równa, robią fiestę i czasami z daleka widać, że kurczę, jest impreza, jeden pas zajęty, ludzie to omijają skuterami, jakby nic się nie stało, samochody jeżdżą, autobusy jeżdżą. Czujecie to w Polsce? No jest to...
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Ilang ulit mo na itinago sa akin kung hanggang saan, hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling, at nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal.
Okej, jest już późno, fiesta jak fiesta, zawsze trwa kilka godzin, no ale trzeba jeszcze wrócić do domu i się wyspać, pobudka o piątej trzydzieści, także nie ma zlituj, bo jest środek tygodnia. Mam nadzieję, że dobrze się bawicie i oglądajcie mój materiał, będą następne filmy, także pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, niech to się jakoś rusza. Pozdrawiam, cześć!